Od kilku miesięcy po Zamościu kursuje nowa linia autobusowa oznaczona literką B. I co ciekawe, jest to linia darmowa. O szczegółach tej linii, o jej trasie, a także o historii jeszcze innej ciekawej linii bezpłatnej, która kiedyś istniała w Zamościu, a teraz jej nie ma, dowiecie się w tym filmie. Zapraszam do oglądania. Skąd w ogóle wziął się pomysł na to, aby taka linia w ogóle powstała? To była jedna z tych zapowiedzi nowego prezydenta Zamościa, Rafała Zwolaka, który zapowiedział w kampanii wyborczej, że takowa linia powstanie. I faktycznie tak się stało, gdyż ona wystartowała osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i oznaczono ją literką B. I tu pojawia się malutka dygresja, bo tutaj linią B jest również oznaczona linia cmentarna. Także no ciekawe, jak to będzie w tegorocznych Dniach Wszystkich Świętych oznaczone. Ciekawe, czy zmienią na literki C. Załóżmy, tak jest w wielu polskich miastach, że C jeden, C dwa, czy może coś innego. Zobaczymy. No dobrze, a jaką trasę ma linia? Otóż trasa została wyznaczona następująco. Linia ta startuje z przystanku Karolówka Cmentarz i jedzie ulicą Śląską, jedzie Zamojszczyzny, Okrzei, potem następnie skręca w lewo w kierunku ulicy Piłsudskiego i jedzie obok domu towarowego Łukasz. Następnie przejeżdża ulicą Lubelską, skręca w Sikorskiego, tam kończy swój bieg na Sikorskiego Osiedle Energetyk, pierwszą część. Później zaczyna się druga część i autobus jedzie już do pętli Lwowska po ulicami między innymi Powiatową, Starowiejską, Zagłoby, Kilińskiego, Peowiaków. Czym co ciekawe, od Kilińskiego w Peowiaków jedzie on, skręcając w ulicę Przemysłową. Następnie od Peowiaków jedzie ulicą Wyszyńskiego, Zamojskiego, po czym następnie skręca w Legionów, a następnie jedzie Aleją Jana Pawła drugiego. Potem Lwowska i tam kończy swoją drugą część, zaś trzecia część i ostatnia zaczyna się od pętli Lwowska P O M, jedzie ulicą Świętego Piątka, Żdanowską, Okopową, później jedzie obok Placu Wolności, jedzie do ulicy Peowiaków i kończy tam swój bieg przy węźle przesiadkowym. Później z powrotem jedzie tą samą trasą. Co ciekawe, w ramach tego uaktywniono jeden przystanek autobusowy. Wyszyńskiego numer sto dwadzieścia dwa. Kościół.
Linia ta kursuje tylko raz dziennie. Swój początek zaczyna, tak jak wcześniej wspominałem, przy przystanku Karolówka Cmentarz, gdzie swój kurs zaczyna o godzinie dziewiątej dwadzieścia. Natomiast na Karolówkę, jadąc już z powrotem, kończy o godzinie jedenastej czternaście. I to tak naprawdę jest jedyny moment, aby w ogóle tym autobusem się przejechać. No dobrze, a czy tym autobusem jeździ chociaż sporo osób? No tak średnio bym powiedział, tak średnio, bo też nawet artykuł z Dziennika Wschodniego, który został opublikowany jakiś czas temu, wskazuje, że dnia dziewiątego stycznia, kiedy to redakcja przejechała się autobusem od Karolówki do hubu przesiadkowego, jechało tylko pięć osób. Ja natomiast naliczyłem akurat kapkę więcej, no więcej natomiast naliczyłem, jak jechałem drugiego dnia. Gdyż trzeba pamiętać, że również i ja tą linią się przejechałem, stąd macie te nagrania. Tą linią przejechałem się w dwa razy, dwudziestego ósmego stycznia i czwartego lutego. I w obu tych przypadkach naliczyłem no, trochę więcej pasażerów i mam wrażenie to dlatego, że ta świadomość pasażerów o tej linii wzrosła. No dobrze, a jakie autobusy spotkamy na tej trasie? Otóż na tej trasie kursuje tylko i wyłącznie MAN Lion's City dwanaście E o długości dwunastu metrów i w pełni elektryczny. Co natomiast samą uważam na temat tej linii? Powiem tak, ta linia ma jakby sens istnienia takiej darmowej, bezpłatnej linii. Natomiast gdyby dostosowano trochę lepiej rozkład jazdy, no i może trochę przekierowano ją w inną trasę, na przykład żeby załóżmy zahaczyła się o szpital przy ulicy Peowiaków, to miałoby nawet jakąś rację bytu. No ale może trzeba też pamiętać o tym, że ta linia jest dopiero w fazie testowej i jeszcze M Z K Zamość pewnie będzie ją nieraz zmieniać. Natomiast co ciekawe, nie jest to pierwsza darmowa linia autobusowa w Zamościu, bo była jeszcze jedna, która istniała dużo wcześniej. Była to linia H, która kiedyś dojeżdżała do dawnej Hypernowy. Obecnie tam teraz jest Castorama, a jeszcze w międzyczasie był Carrefour. I co ciekawe, to była również darmowa linia, która była obsługiwana autobusami M Z K. Na początku do tego celu wyznaczono Jelcza M jedenaście, przez co był on przez jakiś czas przemalowany właśnie do tego, aby obsługiwać tą trasę. W jakimś czasie zmieniono to i autobusem do tego wyznaczonym była Kapena T C City. I również ona była tam specjalnie reklamowana jako darmowa linia autobusowa.
Linia ta zlikwidowana została wraz z likwidacją w tamtym miejscu Hypernovy. Jednak trzeba pamiętać, że w tamtym czasie tworzenie takich linii do dużych centrów handlowych było bardzo popularne. W Lublinie była taka linia, która jeździła do Galerii Lubelskiej. W Krasnystawie również taka była, która dowoziła pasażerów do Galerii Panorama. Obecnie jest to jego Galeria Krasnystaw. Jednak dużo takich linii niestety w ostatnim czasie polikwidowano. Jeszcze jednak zdarzają się takie galerie handlowe, do których można tam dojechać darmową linią autobusową, na przykład do Futura Park w Modlniczce koło Krakowa. A wy co uważacie o bezpłatnej linii autobusowej w Zamościu? Ma według was sens? Jechaliście nią? Podzielcie się z tym w sekcji komentarzy. Ode mnie to dziś na tyle, zostawcie pod tym filmem łapkę w górę oraz subskrybujcie kanał. Za dziś dziękuję, do następnego.